Cześć, witajcie z tej strony Julek. Witam Was w kolejnym odcinku. I co? No, długo nie było filmów. Nie wiem czemu, ale tak jakoś... Nie wiem. Tak jakoś mi się nie chciało. Ale nagrywałem paczki, które ostatnio otwierałem. Przepraszam, trochę chrypę mam. Nagrywałem paczki, które ostatnio otwierałem, więc będą z tego dwa odcinki. Jeden tu ten, a drugi będzie jutro, pojutrze, coś takiego. No i tam będą te najlepsze paczki z ostatniego czasu. I chciałbym podziękować za 100 subów. W tym momencie jest już chyba nawet 105. Więc no. Bardzo dziękuję. Możecie pisać pomysły na specjal, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach. Tylko bez przesady, tak. Proszę bez przesady, bo no niektórych rzeczy to no nie jestem w stanie zrealizować, jak można się domyśleć. Nie no. Ale, no, tak, tak trochę no, spokojnie, no, ale też może nie do końca. No, i jeszcze pozdrawiam y, y, Kacperka i Adriana, z którymi często na imprezie gadałem podczas tych paczek. Dlatego, nieraz tak jak z chimą się rozmawiał, tylko nie, na niektórych ich słuchać, na niektórych nie chyba w tym odcinku nie będzie, ale w następnym i y, że tam będzie słychać. Pewnie Andreana, bo on zawsze dużo gada. No, więc pozdrawiam i zapraszam do oglądania paczek. Cześć, cześć. 85 do 92. Co tu będzie? Dobra, jest to ty no mini. O, screener 87, zawsze przygarnę. Robi się poważnie. 86 plus. Oj, pewnie trafię 86. O, urodzinowa! Proszę, proszę, proszę. Holandia? Van Dijk! Tylko... Ja go nie użyję. Co? Nie że narzekam, tylko nie wiem jak go użyć. Bym... A przepalać do SBC trochę szkoda, jak on kosztuje chyba 650 tysięcy. Ale, oj, siadło, siadło. Poważny tutaj trafik. To mi się podoba. 86 plus na smurfie. Kim zostanie wzmocniony klub FC po nalewce, co <grywa> się nie zapowiada dobrze. Aj, aj, aj. No, dużo ale ty no. Myślałem, że on ma mniej. Tony Cross 90 Będzie do SBP. Kogo? Diana? Nie no, no, ja tam jestem zadowolony. Polecam dzieciom 8, 5 i 9 2. Oj, zapowiada się nie najlepiej. Parechu? Ojej. Bywało lepiej, bywało lepiej. No niestety. Wow, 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 jeden rzadki piłkarz i jest walkout Inform. Maroko. Co to jest? Hamdalach. Ale 8-4 Inform w parce z jednym rzadkim piłkarzem biorę. A jeszcze wymienny, chłopie. Co z tego? I... Hamdalach, przecież, pojedziemy. I 8 5 9, To ty nomini. To nie zapowiada się za dobrze. Włochy. Nie. Czy to jest Bonucci, czy Kielini? No nie. Nie wiem, czy był Kielini, ale to jak zawsze. To nigdy nie jest Kielini, to zawsze jest on. Dla dobra klubu. Pożegnaliśmy Bergwajna w ocenie 86, a tutaj 82. Żegnamy Łukasza Piszczka, Antony Lopez, kupiony za 13 tysięcy. Reszta z klubu jakimś cudem udało się to zrobić tanio. I zobaczmy co tu wyleci Oby coś dobrego Ale najpierw jeszcze ta paczka Z której są ekrany? Jest Future Star E, e, e Brazylia P. Renan Lodi Okej, okay, będzie do SBC No Fernando Mandiego raczej nie wygryzie, ale 87 z tej paczki Biorę. A on jest wymienny, dobra, to nawet będę mógł go sprzedać. Więc spoko. I pięciu rzadkich złotych 78 plus. Proszę, coś dobrego. Co to jest za karta? Nie! Proszę, nie! Nie, nie, nie! Jej! Dobra, może być. Myślałem, że to Loris. Counter to the final. No! Bynajmniej wyższą Weron, no i tak go przepalę, bo i tak się, no do gry już mi się nie przyda. Ojeju, te 3, te 8, 8, 1, 8, 9, 1, 9, 1. Ale chyba i tak patrząc na to co, co przepaliłem było warto. Więc no, polecam dzieciom. O, odkurzanie w tle piękne. Są ekrany, jest karto ona co się dzieje. Pierwsza na tym koncie wymienna. LS, LS, LS! Ajajaj, aj, aj. Aleksandro, to ty, nomini. No, jakby taki Neymar świat, to byłbym naprawdę bardzo. Nie wiem, to się jeszcze okaże. Paczek, o oh jezus, o oh jezus. Ale bynajmniej wyszłem na plus, to się liczy. No, tak jakoś 22 tysiące na to wydałem, więc mega paczka, lecimy. Są ekrany? Jest? Co to jest? A, chyba Road to the Final albo coś? SPD, SPD, SPD. No nie, Loris. Ale i tak jest dobrze. Jakbym tutaj trafił tego kanty to chłopie, 140 tysięcy. Ale jest Loris. To jest bardzo dobra informacja. Reszta? No to jakieś gówno, ale... Jej! Pepe On kosztuje 5 tysięcy. Dobra, 4 Dawid Soria. E, David Soria kosztuje 5000 ponad. Dobra, podoba mi się to. Kampania. A Lorisa. Najwyżej jak chcesz, go odkupię, jak będę chciał do SBC, więc go też wystawię. Tyno i cox. I już jestem jakoś 10 tysięcy, jestem jakieś 15 tysięcy na plus. A jeszcze mega paczka rzadkich kart. Właśnie nie wiem. Są ekrany. I jest to Tyno Mini. Ojen, no już wiadomo, jak ja widzę kamerun. To już niestety wiadomo, kto to jest. Oczywiście, ona, ona ale jest Jorginho, Shakiri, Maguire, Quaresma. No, sprzedali... O, Miliwojewicz, on też był drogi. No, Pulisic nie jest drogi. Ale, no naprawdę, jest koks totalny, nie? A ona na to w ogóle mój duplikat, nie? I ten gościu też może. Dobra. Więc let's go! Naprawdę było dobrze. Lecimy. Dwóch rzadkich złotych piłkarzy, 84. Plus. Na tym kącie tutaj trochę nam to pomogło. W mocno co trafiliśmy. Karta urodzinowa! Proszę, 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 proszę. Nie. Havertz! No to chyba jednak składnik z Bundesligi robimy. Chyba jednak robimy składnik z Bundesligi. Mam 100 tysięcy plus jeszcze tam kilku w składzie. No tutaj, no to tragedia, ale Kai Havertz urodzinowy. Mimo, że nie przepadam jakoś za, za nim, jakby, żeby nim grać, ale przygarnę, przygarnę, więc naprawdę. Dziękuję. Koszt tej paczki był duży. Przez to, że w paczce za 45k nic nie tak jest. Walkout inform. Proszę. Francja. Ja muszę to komentować. Daj mi się, że nie. Hurra, jest zmiana pozycji, której nie ma na rynku, więc 5000 zarobię. Ale ogólnie to dramat. Po prostu dramat. 83 plus. Co tu będzie? No. Co to jest? Co to jest w ogóle? Nie. Aha, ale nie ma Lookoutu, a jest to lista 85. Dziwne. I paczka za 50k. Nawet tak nie mów. Karta Halloweenowa. Romanioli? Nie. Kto to jest? Insinie! Dobra, 89 Pewnie już nie jest za drogi, ale... I tak kozak. No ja ciekawe ile kosztuje. I jeszcze godin! No i to mi się podoba tak. Mata w ogóle cię... Czy... Mata już... Te karty 8.2 już trochę spadły ogólnie. Fernando, którego który chodził 2800 chyba dwa dni temu, teraz za 1500 nie schodzi. Ale Godin Insigne to są karty. Ile na to wydałem? Jakoś. No, na to wydałem 3000, to jest nieporozumienie. To wydałem 4600, ale. No, niestety Dawid, Silva i Kawani. żegnajcie. W zasadzie niestety to ich trafiłem. To było niestety. Lecimy. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. No czysto, że będą dwie karty 80? Za Zachowiego trzy tysiące. Nie wiem, patrzyłem tam jakieś inne tańsze, co niby też są jedne z najtańszych, ale wiesz, każdy kosztuje teraz dużo. Proszę, nie Liga Mistrzów! No i dupa Liga Mistrzów. Dobra, chociaż mili to. Już myślałem, że Neresa wykrakałem. No niby nie tak źle, ale... Patrząc na to, że przepaliłem dwie karty 8-8... To jest źle. Ale no, ogólnie nie jest aż Nie jest Wiesz, jak powiem? że są ekrany. Jest karta Halloween. Gamero? Nie, kto to jest? Paje. No dobra. Ile ma? 8,6? O, dobra. Będzie do SBC. Nie no, 8,6 naprawdę... Szczególnie, że jeszcze z jakimś... z Rusilonem i komanem. O, belotki. Już... Nie, nie, nie! Dobra, jestem zwany. Prawie wszystko skikszalowałem, nie?